Cześć wszystkim. Zrobimy sobie agentów AI, wszystko będzie fajnie, ale czy w przyszłości będzie to takie proste? Autonomiczny agent AI, mokry sen wielu przedsiębiorców, coś, co nadaje jakiś tam kierunek, jeżeli nieświadomy, to podświadomy. Wiadomo, każdy by chciał mieć coś tam z tyłu w kompie, co by robiło robotę za niego, im więcej, tym lepiej. To jest oczywiste. Mało jednak kto zdaje sobie sprawę, jak wiele problemów natury prawnej niesie za sobą tego typu przedsięwzięcie. Kto weźmie za to odpowiedzialność? To jest fundamentalne pytanie, które można zadać na początku i wiadomo, że Komisja Europejska od dawna na bazie tego pytania pracuje nad tym problemem. Z jednej strony jak to zrobić, aby nie doprowadzić do paradoksów, z drugiej strony mają za plecami USA patrzące tutaj na każde poczynanie, które by mogło w przyszłości jakoś zaburzyć ich handel, sprzedaż, pokrótce, kolokwialnie. Więc sytuacja jest, umówmy się, poważna i będzie poważna w przyszłości. Według mnie to jest trochę jak na początku z FA-kami. Wiadomo, wszystko było super, jarało się za darmo, smaki to, tamto, siamto, za chwilę trochę drożej, za chwilę jeszcze drożej, za chwilę akcyza, a potem znowu podniesienie akcyzy, teraz od 2,26 będziemy 2026, będzie znowu 20% do góry akcyza i etc. Więc tutaj gdzieś myślę, że warto to mieć z tyłu głowy, obserwować sytuację. Wiadomo, jak wiesz więcej, wiesz szybciej, możesz się dostosować, masz na to czas, więc z ręką na pulsie obserwujcie. Na razie, cześć.